Cześć, z tej strony Staszek.
Z tej strony Piotr.
W tej konfiguracji jeszcze nas nie widzieliście, ale też płyta, o której dzisiaj Wam chcemy opowiedzieć, sami trochę o niej pogadać, to um, również podobna muzyka się jeszcze w naszym programie nie pojawiała.
No. Pozwólcie, że zadam wam na wstępie pytanie. Czy pamiętacie, jak katechetka wam mówiła, że w tych gitarach to siedzi szatan? Że ta muzyka metalowa to muzyka do wielbienia szatana? No, to wychodziłoby na to, że no nie tylko taka muzyka może być do wielbienia szatana.
Właśnie ja pamiętam jeszcze z podstawówki, jak pan Ryszard Nowak bodajże z tego Komitetu Obrony przed Sektami tworzył tą listę zespołów zakazanych, no właśnie oprócz wszystkich Behemoth, Deicide i tak dalej, czyli takich najbardziej prominentnych wówczas satanistycznych aktów, było też sporo wykonawców muzyki rozrywkowej, którzy no, w dosyć nieoczywisty sposób mogliby kojarzyć się z diabłem, przynajmniej jeśli chodzi o zawartość muzyczną. I dzisiejsza płyta trochę, trochę wydaje mi się koresponduje z tym sposobem myślenia o diable w muzyce, że nie tylko tam, gdzie ciężkie gitary, gdzie perkusyjne blasty, może ten diabeł się chować.
To żeby nie przedłużać, dzisiejszym bohaterem będzie debiutancka płyta duetu Twin Temple o tytule Twin Temple.
Albo Twin Temple brings you the satanic duo, duo, tak?
Tak. <laughs>
Um, połączenie chyba esencji Ameryki, amerykańskiej muzyki, tak jak jest kojarzona w popkulturze, z właśnie diabłem. Duet tworzą Aleksandra i Zachary James, małżeństwo. Aleksandra ma przeszłość jeszcze jako artystka, wywodzi się bardziej ze sceny punkowej i zresztą te punkowe wątki, jeśli chodzi o ideologię, tutaj nam się przewiną.
Zaś jej mąż był byłym redaktorem Loudwire.
To jest dosyć połączenie wybuchowe i szczerze mówiąc, gdy Staszek po raz pierwszy puścił mi tą muzykę, bo to on wynorał ten zespół, no to nie wiedziałem, jak to ugryźć, bo z jednej strony brzmieniowo, muzycznie jest to
To Americana, dooowop. Żebyście mieli tak, powiedzmy, wizualizację, tak żeby wam to siadło ładnie, jak to można sobie wyobrazić, to wyobraźcie sobie klub, taki koktajl klub, tam gdzie podają wam martini, gdzie podają wam Manhattan. Wychodzi kobieta w wieczorowej sukni, jeszcze przed tym starym mikrofonem, szurą, to jeszcze z tą obrączką, z tą obwódką.
I zaczyna śpiewać takim niskim, charakterystycznym amerykańskim głosem. No to jest muzyka, którą słyszeliście w ogromnej ilości filmów i to jest de facto taka kulturowa scheda i kwintesencja amerykańskości, jeśli chodzi o muzykę, szczególnie jeśli weźmiemy pod uwagę lata sześćdziesiąte, a także lata czterdzieste.
Tak, doo-wop zresztą historycznie zaczynał jako muzyka główna, głównie popularna w społeczności Afroamerykanów. Oparty był przede wszystkim na harmoniach wokalnych i to, co Twin Temple grają, to jest już taka trochę późniejsza wersja, bardziej radiowa, ale też bogatsza instrumentalnie.
No i wszystko fajnie, <laughs> tylko że teraz wracając wizją do tej waszej kobiety w wieczorowej sukni, stojącej na podejście, śpiewającej do powolnej muzyki, a wyobraźcie sobie, że śpiewa ona o tym, jak to szatan całuje się lepiej od Jezusa. To jest to prawda.
Tak.
Church and state just don't seem to know a thing. Especially about the two of us. And anyway, baby, you're a much better kisser than Jesus.
Tak, bo cały jakby pomysł na Twin Temple to jest połączenie właśnie bardzo przystępnej amerykańskiej muzyki z satanizmem w wydaniu tym lawejańskim. Członkowie zespołu deklarują, że są właśnie praktykującymi satanistami, nie tylko, że to jest jakiś tam e, pomysł na wizerunek.
Taka fasada, tylko że naprawdę organizują nawet sobie msze, nagrywają swoje rytuały, mają swój własny kowen, w którym, do którego zapraszają wybranych, którzy zamówili jako pierwsi płytę.
Tak, tak, tak.
Bo to trzeba też od razu zaznaczyć, że płyta wyszła w zeszłym roku, ale ona była dostępna dla, <clears throat> nie śmiejcie się, sześciuset sześćdziesięciu sześciu osób, które ją zamówiły w edycji specjalnej, pun not intended. A oficjalnie wyszła w marcu tego roku. Ci ludzie, którzy zamówili sobie płytę wcześniej w preorderze, w tej edycji limitowanej, uzyskali oprócz płyty coś więcej. A mianowicie dostęp do niepublikowanych materiałów, a uwierzcie mi, mógłbym się założyć, biorąc pod uwagę, jak wyglądały teledyski, zanim YouTube je zdjął, że te niepublikowane materiały naprawdę były spicy i były naprawdę satanic, to na dodatek mają jeszcze dostęp do Discorda i ogólnie no, tworzy, stworzyli sobie taką własną małą satanistyczną społeczność. I tutaj chciałbym nawet się zatrzymać i na chwilę wam pokazać, jak wygląda fragment z jednego ich koncertu.
I'm picking you because your hand's only halfway up. He wasn't quite sure if he wanted to do it. Approach the altar. What is your name, Neophyte?
Graham.
Yo, Babylon!
Yo, Babylon.
That was pretty good.
I hail thee.
I hail thee.
Lend me your powers.
Lend me your power.
To end guilt and shame.
To end guilt and shame.
To end patriarchy.
To end patriarchy.
These words are binding, by the way.
No właśnie, bo satanizm, czy w ogóle oddawanie czci diabłu to może mieć różne wymiary i tutaj jak oglądałem po raz pierwszy ten fragment, dokładnie ten fragment, to miałem wrażenie, że oglądam raczej jakiś sketch S N L, wiesz, Rodziny Addamsów.
Rodzina Addamsów.
Tak naprawdę wydaje mi się, że to, co jest najważniejsze, co oni chcą przekazać pod tą fasadą, mimo wszystko dla mnie to jest fasada trochę satanizmu, to jest wyzwolenie od pewnej opresji, którą narzuca społeczeństwo. I jest to opresja rozumiana przede wszystkim na poziomie płciowym i Aleksandra tutaj właśnie wchodząc w rolę tej kapłanki,
Na poziomie płciowym chyba. Oblubienicy szatana wręcz.
tak, staje się kobietą wyzwoloną, wiedźmą, ale nie taką, która się wybiera na stos, która, tylko która ma władzę w swoich rękach, chce sama decydować o swoim losie. I w wywiadach też, nie wiem, czy czytałeś, te wątki głównie społeczne właśnie bardzo powracają. To jest to punkowe tło, o którym mówiłem wcześniej.
To wszystko razem zbiega się, żeby stworzyć taką, taki śmieszny w sumie P R-owy stunt, można powiedzieć, bo inaczej zareagowaliby ludzie, gdyby usłyszeli, że mamy powrót do starej muzyki, powrót do a, muzyki, która w jakiś sposób definiowała Stany Zjednoczone przez szereg lat, który opowiada o wyzwoleniu i zrzuceniu okowów a narzucanych przez społeczeństwo, a inaczej, jeżeli to ubierzemy w satanistyczne szmatki, dorzucimy do tego a wszelkiego rytuały. I trudno mi nie powiedzieć, że to jest genialny pomysł, bo to jest jednakowoż jakiś zamysł, który wykreowali, który sprawił, że sięgnęli ludzie po to, że ludzie to kupili, tak? Bo to już nie mówimy nawet o warstwie muzycznej, o której też zaraz opowiemy, ale o samym koncepcie, który sobie wymyślili, bo tak jak oni to opisali u siebie na stronie, ta ideologia nie zostaje w muzyce, ale wychodzi poza nią. Zresztą polecam wam zajrzeć na ich stronę i poczytać, co oni o sobie piszą.
Tak, oni starają się bardzo angażować fanów, tworzyć po prostu jakąś społeczność.
Społeczność.
Tak, i to jest e, ciekawe. Natomiast przejdźmy trochę do warstwy muzycznej, bo od tego trochę uciekliśmy. E, no to jest dół, czyli jak wspomnieliśmy, nie ma tutaj mowy o odkrywaniu tak naprawdę żadnych nowych lądów.
No.
E, dużo w necie jest porównań do Amy Winehouse na przykład, bo rzeczywiście to jest muzyka bardzo mocno oparta na rhythm and bluesie.
It's our wedding day, I couldn't be more happy. We're a lock and I swallow the key. We stand side by side like dominoes. If one falls, the other one
Tylko że problem rodzi się w momencie, w którym zastanowimy się, czy ta muzyka jeszcze ma prawo bytu. Znaczy, od razu zaznaczając, nie odrzucam idei tego, żeby wracały jakieś gatunki, wręcz przeciwnie, to jest bardzo fajna rzecz, kiedy coś, co kiedyś było popularne, po raz kolejny wraca na tapetę. Tylko pytanie, czy każdy gatunek muzyczny może przetrwać taką próbę? I w kontekście doo-wop mam trochę wątpliwości. Ta muzyka w tamtych czasach w pewnym sensie czemuś służyła więcej i była jakimś głównym nurtem. Teraz, biorąc pod uwagę to, co się obecnie spopularyzowało, trudno jest wrócić z gatunkiem, który jest tak naprawdę trochę wtórny. Zwróćcie uwagę na to, jak sama muzyka, jak będziecie słuchać płyty, jak sama muzyka wręcz powtarzają się utwory.
Mhm.
W sensie oczywiście nie mówimy o tym, że to jest kopiuj wklej, ale progresja akordów w Devil Do It i Sex Magic jest dokładnie ta, praktycznie identyczna i absolutnie nie odbierając zespołowi tego, co im należne, czyli finezji w tym, co stworzyli, ponieważ oni bardzo mocno ubogacili ten gatunek, to wciąż jesteśmy w tych samych ramach, które, szczerze powiedziawszy, jak ta płyta naprawdę mnie zachwyca muzycznie, jestem święcie przekonany, że druga płyta już nie będzie taka fajna, dlatego że no tak, ile można zrobić w tej samej materii.
Didn't Make Me Do It i potem Sex Magic to jest pra... Tak, tak, tak. Już to słyszeliśmy, już to słyszeliśmy. I no, jedna sztuczka działa tylko raz.
Tylko raz. No ale działa. To jest właśnie, to jest fajne, to, że ta płyta działa, ta płyta fajnie rezonuje ze słuchaczem, fajnie wsiąka, szczególnie jeżeli posłuchacie jej więcej niż raz.
Działa.
No jest trochę taka, <laughs> można powiedzieć, zaklęta na zasadzie, że ja za pierwszym razem, jak ją słuchałem, to było tak fajnie, fajnie, przy czym a od razu też chciałbym tylko zaznaczyć, że jestem ogromnym fanem innego takiego projektu, się nie satanistycznego, ale Nouvelle Vague, który też przyciąga ze, z odmętów historii muzycznej inny gatunek, czyli bossa nova. I te skojarzenia były bardzo silne dla mnie i dlatego ta płyta mi się tak podobała, ale im dłużej słuchałem, tym głos Aleksandry, no on jest trochę taki czarujący, można powiedzieć.
Jest, jest, zdecydowanie.
Jest taki wciągający, szczególnie to, że a śpiewa tak nisko właśnie w stylu Amy Winehouse, skojarzcie sobie ją z Amy Winehouse albo z Anastazją. To jest taki niższy, fajny, wibrujący głos, który no tak powoli się wdziera do głowy i wdziera i zdarzyło się, że płyta się zapętlała sama z siebie.
Tak, no właśnie jej głos i walory produkcyjne, bo oni to wszystko nagrali na setkę i to rzeczywiście fajnie, bardzo organicznie brzmi. Macie wrażenie, że siedzicie w tym zadymionym klubie i słuchacie ich na żywo, ale ze świetnym nagłośnieniem. No, mnie to przekonuje. Czy przekona mnie to na tyle, żeby sięgnąć do doo-wopu? Mm.
Mm. Ja się, ja lubię doowop, jak mi gra w filmie.
Aha.
No ja lubię, znaczy inaczej, dla mnie doowop już jest na tyle stary, tak samo z Americana, która tak naprawdę jest pochodną, że to potrzebuje kontekstu. I, co jest fajne, Twin Temple znalazło ten kontekst, tylko że no pytanie, czy ta sztuczka się powtarzając uda drugi raz.
Mhm. Tak, bo kontekst jest taki, że bierzemy muzykę, która pierwotnie była przynależna społeczności afroamerykańskiej, potem Została przetrawiona przez przemysł muzyczny na potrzeby białych dzieciaków tak w Cadillacach i teraz ponownie właśnie przez nadanie tego satanistyczno-feministycznego kontekstu staje się czymś potencjalnie wywrotowym. I to jest ciekawe, ale szczerze mówiąc dla mnie bardziej ciekawe na płaszczyźnie koncepcyjnej niż muzycznej. I nie wiem, czy będę chciał... Nie, no ona ma... No, <laughs> będę chciał wracać, bo ona ma na tyle ciekawy głos, że po prostu przyjemnie mi się słucha tej muzyki.
Nie, to, to bardziej pytanie, czy jeśli pójdą w tę samą stronę, to czy znów sięgną do tego konceptu, bo gdybym miał sobie to wyobrazić, żeby to był cały czas żywy i fajny projekt, to bym pomyślał, że na kolejnej płycie znów nas zaskoczą, bo, bo to jest coś, co im się udało na sto procent zaskoczenie.
Mhm.
To jest takie chyba moje największe słowo. Szczególnie z perspektywy osoby, która ma gdzieś jakieś tam konotacje religijne. Nigdy nie sądziłem, że muzyka satanistyczna, znaczy satanistyczna, muzyka traktująca o jakimś aspekcie satanizmu będzie tak przyjemna i będzie tak kojąca nawet bym powiedział. To jest chyba rozwiązanie, gdybym miał komukolwiek kiedykolwiek proponować, to żeby znowu coś w inny dzwon uderzyli, ale to nie zmienia wciąż faktu, że płyta sama w sobie no, jest świetna. Fajnie się tego słucha, a fajnie się do tego pracuje, też polecam. I po prostu wsiąka w człowieka, więc no...
Mnie zastanawia, wiesz, jeszcze jedna rzecz.
Hmm?
Czy, czy metalowcy to kupią? Bo jeśli
Znaczy, no pamiętaj, że oni, że Chelsea Wolfe,
Chelsea Wolfe właśnie, jeśli popatrzymy na Von Hausswolff, ale to trochę inna kategoria jednak.
Anna von...
Anna jest bardziej artsy i Chelsea też, nie, nie odbierajmy im tego. Niemniej, nie wiem, Ghost na przykład, tak. Tego typu eksperymenty. No, ciekaw jestem właśnie, czy, czy oni bardziej pójdą w stronę publiczności metalowej, czy może, wiesz, It belongs to the Castle Party.
Albo po prostu... Albo po prostu utrzymają się w swojej społeczności, którą stworzyli, bo nie odbierając im niczego muzycznie, trzeba im przyznać też to, że stworzyli sobie bardzo lojalną społeczność. To wystarczy popatrzeć na ich social media i to jak, bo oni funkcjonują od dwa tysiące szesnastego roku i ludzie za nim podążają od tamtego czasu i bardzo długo czekali na płytę, ponieważ oni kawałki konstruowali jeden po drugim, bardzo długo trwała produkcja tej płyty, bo ponad dwa lata. Mimo to przyciągnęli do siebie ludzi i stworzyli, tak jak wspominamy już po raz kolejny, taką społeczność. Mam wrażenie, że biorąc pod uwagę to, w jaki sposób oni operują zarówno muzyką, jak i e, tym wszystkim, co wokół niej jest, oni w tej społeczności będą się bardzo dobrze czuć, więc nie będą potrzebowali, żebyśmy za parę lat znowu stanęli przed kamerą i zachwycali się ich kolejną płytą.
Mm.
Niemniej, no ja tą płytą jestem zachwycony. Nie wiem jak ty, Piotrze.
Zachwycony to nie jest może dobre słowo, ale bardzo usatysfakcjonowany, bo naprawdę jest to muzyka, która, której nie spodziewałem się zupełnie, że może na mnie tak działać.
No w sumie też bliżej chyba faktycznie z usatysfakcjonowania.
Ten wyciągnięty z szafy zupełnie dół pokazał się czymś, no, czego akurat w tym momencie potrzebowałem. I ciekawi jesteśmy, co wy sądzicie na ten temat, czy Czy to tylko sztuczka marketingowa, czy może rzeczywiście coś tam jest?
No, zapraszamy Was w takim razie do przesłuchania, a także podzielenia się swoją opinią w komentarzach. I no, to chyba tyle.
Chyba tak. Cześć.
Cześć.